Dzisiaj doczekaliśmy się drugiej partii naszych ambulansów. Są to ambulanse transportowe na bazie Fiata Doblo. One są dedykowane przede wszystkim do Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Rzeszowie, do Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Przemyślu, Powiatowej Stacji Pogotowia w Mielcu, w Krośnie oraz do Bieszczadzkiego Pogotowia w Sanoku.
Do czego będą służyć?
One są dedykowane do transportów sanitarnych oraz do przewożenia materiałów biologicznych oraz do wymazów, do wsparcia naszego taboru.
Potrzebne były dodatkowe samochody w stacjach pogotowia?
Tak, każdy, każdy nowy zakup jest potrzebny, ponieważ mamy na tyle jazdy, że sprzęt się wyeksploatowuje, niszczy i każdy, każdy nowszy zakup jest to usprawnienie i, i usprawnienie naszego taboru samochodowego.
To jest ważne, żeby takich zakupów dokonywać sprawnie. Ja myślę, że jest, że wszyscy ruszyliśmy, wszystkie województwa, wszystkie szpitale ruszyły do tego, żeby doposażyć się, żeby poprawić jakość ochron osobistych. To jest wielki problem. Zrobiła się troszkę, zrobił się taki trochę tłok na rynku. Udało nam się stosunkowo sprawnie zakupić te kolejne pojazdy, tak jak dzisiaj widzimy. Za chwilę w czerwcu będą dalsze dostawy też, które zamkną już pakiet zakupów dla pogotowia, dla wojewódzkich stacji pogotowia ratunkowego. No to ważne, aby ci, którzy pracują na pierwszej linii, pracowali z dobrym, z dobrym sprzętem, z dobrą ochroną, żeby byli bezpieczni, żeby te źródła, że tak powiem, no, zarażenia i, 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 i dotarcia tego wirusa SARS były jak najmniejsze. Myślę, że to się dzieje na Podkarpaciu. Sytuacja się poprawia, ale oby to nie było zbyt przedwczesne. Musimy dalej się chronić, zabezpieczać.
W naszej profesji zawsze każdy zakup karetki to jest no, super rzecz. A tym bardziej jest to karetka, która służy do transportów. Przy, w tym okresie pandemii COVID dziewiętnaście w Krośnie mamy zespoły wymazowe, zespoły transportu covidowskiego, które są specjalnie przekazane do tego. I oczywiście każda taka karetka jest dodatkiem, ponieważ karetka transportowa musi mieć oddzielony dwa przedziały. Przedział, który jest skażony z tyłu i te karetki spełniają te warunki, ponieważ mają specjalny taki oddzielony przedział i medyczny, i dla kierowcy, który niekoniecznie musi być cały zabezpieczony w przypadku wymazowego zespołu.